Już niedługo, proszę Państwa, Nowy Rok, a więc pora na tradycyjne życzenia. Jestem przekonany, że większość polityków będzie życzyła Polakom, żebyśmy uniknęli kryzysu. Ja tego Państwu nie życzę, dlatego że żadnego kryzysu tak naprawdę nie ma, chyba że go ktoś wykracze. To nie jest problem, proszę Państwa, kryzys w tej chwili. Natomiast ja mam takie jedno życzenie, żebyśmy w roku 2009 zaczęli po raz pierwszy poważnie dyskutować o wysłaniu Polaka na Marsa. Na to, żeby naród mógł istnieć, musi mieć jakieś marzenia. Trzeba mieć jakiś cel przed sobą. Nie taki, żeby jutro tam być może wybudować kawałek autostrady albo coś takiego. To jest też oczywiście ważne. Ale powinniśmy mieć jakieś marzenia. No takich moich marzeń jest, żeby Polak był pierwszym, który stanie na Marsie. To wcale nie jest trudne ani kosztowne. Żebyśmy nie marnowali tych wszystkich pieniędzy, które marnujemy w głupi sposób, byśmy spokojnie mogli Polaka wysłać na Marsa. Gdybyśmy mieli odwagę wierzyć w to, że człowiek może ryzykować swoim życiem, byśmy mogli już Polaka mieć dawno na Marsie. Dlatego, proszę Państwa, ja nie chcę mówić o żadnym kryzysie. Ja chcę mówić o tym, żebyśmy zaczęli poważnie mówić o wysłaniu Polaka na Marsa.